Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Santiago i witam was w 23 odcinku z Minecraft Mystical Block. No i co, lecimy dalej z botanią, widzowie. Jak widzieliście, wczoraj wleciał odcinek z Dying Light The Following. Mam nadzieję, że ta seria też wam przypadnie do gustu. Jest to fajny survival adventure, RPG z zombiakami, fabułka, super. Myślę, że każdy zna tą gierkę. Jest ona popularna, jest bardzo spoko i myślę, że tam razem będziemy się też fajnie bawić, więc mam nadzieję, że obczajcie tą serię, a my dalej zabieramy się do roboty. W ostatnim odcinku zaczęliśmy bawić się botanią. Zrobiliśmy mana pool, mana spreadery, ile tu już mamy? Prawie full, fajnie. Mana spreadery, endoflame'y i teraz robimy sobie altar. Więc zacznijmy może od Rune of Air. Potrzebujemy carpet, feather, string, mana powder, który robi się wrzucając tu glowstone albo jakiś barwnik. No to sobie tu wrzućmy, chociaż nie, iron by był potrzebny. Weźmy sobie stack. <clears throat> Co tam jeszcze było? Carpet, string, feather. Mamy carpet. Fajnie, fajnie. Chwilka, chwilka. Dobra. Stringi. Jak to się pisało? <laughs> Zapomniałem, się pisze pióro. A to jestem geniuszem. No F, E, A. Czyli nie mamy. Bo my nie mamy kurczaków. Jak to jest możliwe? Jest, chicken bait. Dobra, to jest bardzo proste. Więc sobie zróbmy. Nie no, mamy kurczaki, przecież słyszę. No tak, przecież nieraz jajka brałem. Chwila. Tu są jajka. Mamy pełno kurczaków przecież. Ale dobra, nie zaszkodzi nam położyć w sumie. Start to close. Mogę jeszcze jedno położyć? Dobra, w sumie na razie tyle styknie. Jeżeli mamy kurczaki, przeliczmy je i je rozmnóżmy. Dobra, jest tak. Dobra, czyli na pewno będziemy mieli jednego zapasowego. Tu jest jeszcze jeden. Przydałby się jeszcze jeden. Jest! Chodź tym kurczakiem. Tym kurczakiem, chodź. Czarny, dobra, potrzebujemy tego czarnego kurczaczka. Chodź tym kurczakiem, tylko nie wejdź do portalu. Tu są jeszcze, dobra. Czyli faktycznie ich mamy pełno. Dobra. Mamy jeszcze jajka. Dobra. Fajnie.
A nie dropło? Potrzebujemy coś, na czym jest luck. Na tym. No i proszę państwa, 3. Dobra. Bo tu też się nie nauczyliśmy, no nie. Ale teraz już będziemy mieli nieskończone, więc fajnie, fajnie. Dobra. Weźmy sobie 3, co nam szkodzi. No i dobra, prześpijmy się. Ale już nie musimy w sumie pracować podczas dnia, bo jak w ostatnich odcinkach robiliśmy, mamy już wielki energy core, który jest pod nami. Pokażę wam jeszcze. O, tutaj ładnie, proszę, wszystko praży, działa jak powinno. Do góry, halo. Dobra. Ale i tak się prześpimy, żeby wszystko ładnie wyglądało. Pu. Jesteśmy. I teraz w ogóle odłóżmy pierdoły, które nie są nam potrzebne. Czyli między innymi to, to. To możemy odłożyć do plecaka. Copy paste gadget, to się na pewno jeszcze przyda. Black Lotus, nie wiem, co to jest, połóżmy sobie to tutaj. Takie rzeczy tutaj na przykład, posegregujmy sobie to ładnie. Aha, no tak, bo to są ten, dobra, stack upgrade. A, jeszcze chisel też na razie nam nie będzie jakoś bardzo potrzebny. Dobra. Wyżej. I zaczynamy. Potrzebowaliśmy do tego mana powder. Jeden, jedno to. Dobra, czyli tak, zróbmy sobie w ogóle tego z 5. Tego też z 5. Teraz to jedno, to jedno. To jedno. To jedno. <clears throat> I jeden carpet, jeżeli się nie mylę, tak? Tak. Przesyła manę robi, ładnie. Super, super. Rune of Air. Dostaniemy dwie. Ok. Robi się powolutku. Albo dobra. I pół. Mamy. Potrzebujemy jeden Living Rock. Oj. I mamy runę wiatru. Gdzieś mieliśmy jeszcze runę many, tylko runę many dostajemy jedną. Trochę słabo. No dobra, w sumie najwyżej się dorobi, tak, dorobimy. No i co? Chyba lecimy z innymi runami. Postaramy się teraz robić runę ziemi, czyli mana powder, mana steel, violite stone, brimstone, jasper. Czy to może być wszystko w sumie? Myślę, że tak. Tak, stone może być, block of coal i niebieski mushroom. Dobra, mamy je, więc sobie w sumie zróbmy w ten sposób. Na wszelki wypadek. Boże, nie tu.
Jakbyśmy zapomnieli i zużyli. Dobra, potrzebujemy tego jednego. Block of coal. Jedno to chyba znów, jedno to, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, to, to i stone. A, tu nie mamy nauczonego stone'a. Jeden stone. To już nie będzie nam potrzebne, w ogóle to sobie zestakujemy, bo to i tak nam wleci tu do ekwipunku. I gdzie jest grzybol? Grzybol. Pół, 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 pół. I to nam się ładnie już robi. Co potrzebujemy od razu na następną? Myślę, że znów to. Na przykład na runę ognia. Nether Brick, Gunpowder, Netherwort. Gunpowder mamy. Netherwort też mamy. Ale nie mamy Nether Brick. Nether Brick. Możemy przepalić Netherrack. Dobra, fajnie. Bo i tak mamy tutaj nauczony Netherrack. No weźmy sobie tak po prostu. Dobra, to się nam już ładnie zrobiło. Więc robimy znów to samo. Cyk, cyk. I mamy runy ziemi. Dobra. Netherwort to potrzebujemy szybko do naszego najszybszego piecyka, jaki jest, wrzucić to. Proszę państwa. Szybciej się chyba nie dało. Pyk. I robi się runa ognia. Ile mamy w ogóle, jak stoimy z maną? Łe, to się bardziej zyskujemy niż tracimy, więc jest spoko, jest spoko. Dobra, i ostatnia runa, jaką musimy zrobić, jest runa wody. Sugarcane, którego mamy sporo. Bone meal, fishing rod. Fishing roda nie mamy, ale to nie jest problem. Go się robiło chyba w ten sposób. Boże, to było tak. O, dobra, jednak pamiętam. Sugarcane. I co tam było? Kurde, ale ja mam krótkotrwałą pamięć. Bone meal. Spoko. A my tutaj już musimy wyrzucić kolejny klocuszek. Pyk. I teraz tak, tak. Boże, runę bym tam wrzucił.
Dobrze, no i się robi ładnie. Mamy już prawie wszystkie. W ogóle czemu zrobiła się tylko jedna runa many? Bo się robi tylko jedna. Zróbmy sobie po prostu jeszcze jedną, może żeby było wszystko po dwie. Chyba że nam potrzebna tylko jedna? I don't know, I don't know. Botania. Mogę sobie przypiąć te questy? A, no może być po prostu otwarte cały czas, dobra. Niech tak będzie. Rune of Summer, dobra, Cloak. Zegarek możemy zrobić, nie jestem ciężki. Może. A, Clock się pisze. I proszę, mamy zegarek. Bęc, bęc. Może co ja robię. I tutaj klocek prawy. I mamy wszystkie runy, widzowie. No i dobra. Nie wiem generalnie czemu, ale będziemy chyba musieli zrobić sobie pewien kwiatek. Kolejny, tak mi się wydaje. Time in a Bottle też na pewno będziemy chcieli sobie zrobić, więc możemy sobie już ją ładnie przypisać. To sobie usuńmy. <clears throat> To sobie zostawmy, niech będzie. I generalnie podejrzałem, co będzie nam potrzebne. Jest to ten kwiatek. Nie wiem czemu Kekimurus, ale The flower is alive. No dobra, ale zróbmy. Jeżeli musimy zrobić, no problemo. Wszystko mamy. Tak, każdą runkę, która jest potrzebna. Teraz tak, żeby to zrobić, potrzebujemy dwa petale białe, orange, brązowe, pixie dust, który się robi z Elven Trade. Co to jest? Chwilka. O, obczaję. Albo dobra, widzowie, mam lepszy pomysł. To zrobimy za chwilę. Musimy najpierw zrobić sobie Rune of Gluttony, które robi się z 2 mana Diamond, runa ognia i runa Winter, no to chyba zimy, tak? Będziemy potrzebowali, Boże, już się nie mogę wysłowić, runę wody, runę ziemi, ciasto, light blue wool, dwa snowblocki. Dobra. Cake'a nie mamy. Raz, dwa snowblocki. Wool. I czy mamy blue to musi być? Nie. Jest light blue. Dobra, to ma EMC, więc nie zawaham się tego dodać. <laughs> Będziemy potrzebowali Mortar and Pestle. Więc sobie zróbmy tego ze wszystkiego. Teraz wool.
I light blue mamy jedno. To też sobie dodamy, czemu by nie, bo to jest ogólnie nasz nowy system, <laughs> więc to ma nieskończoną pojemność i nie musimy się niczym martwić, więc myślę, że nie będziemy robili tego nowego magazynu na po prostu powera, czyli na naładowanie, tak? Tam mogliśmy mieć nieograniczoną ilość, tylko się robiło takie dyski, mi się wydaje, nie pamiętam, jak to było, mniejsza o to. Dobra, i potrzebowaliśmy dwa to, jedno to. Ciasto. Aha, to niezależnie jaka wełna. Boże. Earth, water, cake. Dobra, jak się robiło ciasto? Nie powinniśmy mieć chyba problemu ze zrobieniem tego. Dobra. Bakety mamy. Mieliśmy gdzieś krówkę, jest. Kurde. Coś kliknąłem. Mniejsza o to. Czegoś nam znów brakuje. Wheatu? Naprawdę? Wait. No dobra, mam lepszy pomysł. Weźmy sobie wheat. Ma to oczywiście, że ma EMC, widzowie. Dobra, klasa. Możemy się już przespać? Oczywiście, że możemy. Pyk. O kurde, bo mi to wszystko tutaj powlatywało. Nie. Jak to powyjmować? Wait. Oj, rozbiłem jajko, no świetnie. Boże. Wszystko pod górkę, oczywiście. Dobra, mamy ciasto. Ma EMC. <laughs> Haha, ma EMC. Lecimy. Będziemy mieli już ciasto na zawsze. Więc rzucamy sobie ciasto. Dwa snowbloki. Jedna wełna. Runa ziemi i runa wody, jeżeli się nie mylę, tak? Oczywiście, że tak. No i czekamy. Dobra, przez ten czas będziemy potrzebowali dwa white. Mamy. Może co ja robię? Dwa white, dwa orange i dwa brown. Orange. <coughs> Oj, przepraszam. I dwa. Dobra, na przyszłość. Po prostu.
Dobra, tu już jest końcówka. Pyk. I mamy runę zimy. Jeżeli się nie mylę. Tak to chyba brzmi. Runa zimy. I dobra, żeby teraz zrobić tą runę, potrzebujemy runę ognia zimy, 2 mana diamond. Mamy już naprzód zrobione. Dobrze, że to zrobiłem. Runa zimy i runa ognia, tak? Na pewno? Na pewno. Rune of fire. Cyk, cyk. Kurde. Raz. Co ja zrobiłem? Never mind. Chwila, gdzie to jest? Boże, dobra, ja to miałem na pasku. <laughs> No nieważne. Myślałem w ogóle o innym przedmiocie. Dobra, never mind. Robi się ładnie. Więc ja tu zrobię po prostu może cięcie. Dobra, widzowie. I tak musimy sobie zrobić. Nie wiem, czy to będzie generalnie tutaj. Zobaczmy. Tak, jest. Dobra, więc musimy sobie to zrobić, żeby mam nadzieję, żeby zrobić Pixie Dust. Więc dobra, zacznijmy sobie szybciutko. Wszystkie runy po jednej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <clears throat> Block of Mana Steel, 3 lapis bloki. 2, 3 i będziemy potrzebowali kolejne 4. I iron mamy. Dobra, to sobie zróbmy szybko blok. Bez większego problemu. Wrzucamy sobie blok tutaj. Dostajemy mana steel. Robimy sobie szybko to. Potrzebujemy living rock mamy, to mamy i to mamy. Dobra, i będziemy potrzebowali zrobić sobie <clears throat> prostą rzecz. Musimy sobie zniszczyć. Nie wiem, gdzie to zrobić. Czy zrobić to tu obok? Dobra, zróbmy sobie może to tutaj. Zobaczymy, czy się uda tutaj zrobić. <clears throat> Nie zrobiliśmy sobie siekiery, więc <laughs> trudno. Bo i tak mamy fajnego moda. Dajemy sobie 5, znaczy 4T, 5 living rocków, jeżeli się nie mylę, że to w tą stronę. Dobra, widzowie, będziemy potrzebowali sparka, żeby przemieścić manę z poola do tego Terrestrial Agglomeration Plate, coś takiego, nie wiem, jak to się wypowiada. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. <clears throat> Chwila, brakuje nam Blaze Powdera, dobra. To bez problemu.
Spark. Dobra. Jeszcze jeden, na wszelki. I generalnie możemy sobie zrobić lepszy fuel. Fuel. Tego moda. Jest. Aternis Fuel. My to mamy nauczone chyba tutaj, bo generalnie ten fuel może przepalać 512 itemów. A zwykły węgiel może przepalać 8. Blok węgla może przepalać 80, a tamto 500. Więc to będzie tak dobre dla naszych endoflame'ów. My to powinniśmy mieć właśnie tutaj. Tak, mamy. Bierzemy sobie stack. Chwila, nie to. Tutaj muszę kliknąć. Mamy stack. I generalnie powinniśmy móc sobie tutaj rzucić i to będzie się przepalało. Rzucę to bardziej tutaj, bo tu nie będziemy chodzić. I patrzcie, widzowie. To będzie chyba nieskończony zasób do naszego tego. Albo powinno szybko się po prostu ładować. Co jest z tym? Nie czaję. Aha, bo to nie są podłączone chyba. Aha, tu nie łapie ten. Ten fuel. Podnieśmy sobie. Tak już szybko to przepaliło? Ej, masakra. <clears throat> Tak, nie łapało. Teraz już powinno być ok. Tak, robi się. Dobra, super. A, możemy w ogóle odebrać to. Musimy tu wrzucić Living Rock, oczywiście. Prawy. I mamy Rune of Gluttony. Czy to był jakiś do questu? Nie, runa zimy była do questu. Dobra, będzie potrzebna jeszcze runa lata, runa jesieni chyba, jeżeli się nie mylę. Dobra, to chwilka. No dobra, i teraz dzięki tym sparkom, jeden sobie kładziemy tutaj, jak widzicie jest tutaj spark i łączymy to z naszym mana poolem. I tutaj też. I teraz to jest połączone. Dobra. Chwila, na co ja klikałem? Na to trzeba. Dobra. A, bo ja to zabrałem. Już wam oddaję. Nie bójta się, nie bójta żaby. I teraz będziemy potrzebowali W botanii będziemy potrzebowali zrobić terrasteal. O, tu możemy odebrać znów. I znów Black Lotus. What a shit. Dobra, odłóżmy sobie to tak samo. Terrasteal. I żeby zrobić terrasteal, potrzebujemy Mana Steel, Ingot, Mana Pearl and Mana Diamond. Dobra, dobra, dobra. To wszystko mamy generalnie, więc sekundka. Dobra widzowie, generalnie dowiedziałem się nowej rzeczy. <clears throat> Będę musiał zrobić nową platformę, bo żeby użyć tego, potrzebujemy... Które to było? <clears throat> Diluted chyba mana pool? Będziemy potrzebowali taki cały mana pool, jeżeli się nie mylę, a on przechowuje o wiele, wiele więcej niż takie zwykłe, niż ten nasz zwykły mana pool, bo jak mogę się założyć, że on już jest prawie pełny, oczywiście. <clears throat> Dobra, więc robię szybko platformę oddzielną dla samych endoflame'ów i zaraz się zobaczymy. Dobra widzowie, zrobiłem tą szybko platformę, zrobiłem też parę elewatorów już na przyszłość. I teraz tak, mamy tą platformę i jest zrobiona od razu sobie pod tym. A, właśnie to jeszcze chciałem zrobić. Zapomniałem. Dobra. <clears throat> I teraz tak. To mamy zapewne pełne. Tak, mamy to pełne. Generalnie to powinno zadziałać. Pearl potrzebujemy. Dobra, i teraz tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, no inaczej. Robi się. Widzowie, robi się. I generalnie to powoli zacznie się robić chyba zielone takie, o właśnie. I to się powinno niedługo przekształcić w naszą terrasteal. W ogóle jaki jest ten armor z terrasteal? On jest jakiś mocny? To jest pewnie dobre do botanii po prostu. Jest, zrobiło się! Ile to nam zabrało tego? Połowę. Dobra, możemy zrobić może jeszcze jedną? Na przyszłość? Nie wiem, dobra, niech będzie po prostu. Trudno. No i dobra, i teraz nic nam nie stoi na drodze, żeby zamienić to sobie w nuggety. I żeby zrobić Jak to się nazywało? Elven Gateway Core. Proszę bardzo. Mamy, powinna się zrobić też misja, za którą możemy sobie odebrać kolejny Black Lotus, <laughs> oczywiście. I tu kolejny Black Lotus. Wow, naprawdę. 8? Dobra, czyli dostaliśmy dużą szansę na to. Okej, i teraz do tego będziemy potrzebowali Natura Pylon. No dobra, no to zróbmy sobie. Dodajmy to sobie. Żeby to zrobić, potrzebujemy Mana Diamond, Mana Steel. Dobra. Weźmy sobie parę tych diamencików. Iron. W ogóle zróbmy to w ten sposób. Już na przyszłość. Dobra. Odłóżmy sobie to, to. I teraz tak. Musimy pierw zrobić to. A, nie tu otworzyłem. Teraz. To powinniśmy już nie móc tego zrobić. Okej, w porządku. <laughs> Powinniśmy mieć na dwa te pylony. Okej. Teraz Eye of Ender powinniśmy jeszcze mieć. Raz i dwa. Super, widzowie, super, super, super. No i dobra, widzowie, to jest nam potrzebne na tą platformę. Generalnie będziemy robili tu Endoflame'ów, bo tam to jednak jest wystarczające. Zrobili mnie w bambuko. <clears throat> Dobra, wyznaczamy sobie ścianę do naszej... O kurde, zrobiłem nieparzyście, to sekunda. Dobra, widzowie, zmieniłem troszeczkę design naszej wyspy. Zrobiłem tak jak jest na górze z półpłytek. Jako tako to wygląda, nie wygląda to jakoś wspaniale, no ale co. Dobra, tu jest środeczek. Tak, tu jest środeczek. Potrzebowaliśmy... Chwilka. No i dobra, będziemy potrzebowali też Glimmering Living Wood, które się robi w prosty sposób. Living Wood i Glowstone, potrzebujemy tego 3. Potrzebujemy Living Wood. Dobra. Okej. No i dobra, widzowie, to będzie wyglądać mniej więcej w taki sposób. Nie musi być tutaj, ale dla po prostu wyglądu to lepiej położyć. Ten Glimmering Living Wood. Cyk. Cyk, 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 cyk. Tu tak samo nie trzeba. I wyglądać ma to w ten sposób. No i dobra, widzowie. I w tym momencie potrzebujemy... W sumie dobrze, że zrobiliśmy tyle mana puli. <laughs> Dobra, już jestem, bo ktoś do mnie dzwonił. Kładziemy sobie tutaj, tutaj. Bierzemy sobie te Natura Pylon. Musi być nad mana poolem.
Więc schodzimy sobie niżej, robimy tak, tak. I teraz tak, żeby odpalić portal, musimy mieć trochę many w tych naszych pulach. A żeby mieć trochę many, zróbmy sobie jedną prostą rzecz, żeby tutaj nie zasypiać znów mana pulami, tymi endoflame'ami i tak dalej. Mana tablet. No i możemy go zrobić. Super. Ładnie, ładnie. To sobie wrzućmy. I teraz tak, chwileczka. No i dobra, prosta rzecz. Lecimy sobie tutaj. Teraz tak. Jest ustawione z tabletu do mana pool i teraz z mana poola do tabletu rzucamy tablet i on się będzie ładował. Teraz możemy sobie podejrzeć. Jak widzicie, zżera energię. Weźmiemy sobie jeszcze tak z trochę tej kreski. Myślę, że dużo nie potrzeba. Dobra. I mamy połowę tabletu, ponad nawet. I teraz tak. Z tabletu do tego. Trochę tylko potrzeba, uzupełnimy z pół tej kreski, tak mi się wydaje, że tyle wystarczy. I tu tak samo jest z tabletu do tego, tu już do końca. Niech wyście moc. Jeszcze chwila. Dobra, nie wiem, czy tyle wystarczy, tyle powinno w zupełności wystarczyć, tak mi się wydaje. No dobra widzowie, generalnie i tak kończymy tutaj odcinek, ale pokażę wam coś. Mamy portal do innego wymiaru, więc widzowie, ja go zamykam. I widzimy się w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki, subskrypcji i napisać komentarza. Santiago, dokończ tą serię, bo jest super. Nie no, wystarczy, że napiszę Santiago, chcemy całą serię lub coś takiego, żebym po prostu wiedział, że chcecie, żebym dokończył, żebym dotrwał z tą serią do końca, bo powoli tracę nadzieję, ale coraz bardziej mi się też to podoba, takie mechaniki, więc dzięki, że byliście, trzymajcie się i bye bye.